W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Jezu Chryste, źródło nadziei i pociechy, przychodzę do Ciebie w tej modlitwie z moimi obawami, bólem i niepokojem w tych trudnych chwilach mojego życia. Ty, który doskonale znasz ludzkie cierpienie, proszę, wejrzyj łaskawie na moją duszę i podaruj mi swoje wsparcie. W tym ciężkim dla mnie momencie, gdy moje serce jest pełne trosk i niepewności. Proszę, obdarz mnie swoją siłą, abym mógł pokonać wszelkie trudności. Ufam, że nawet w najgorszych chwilach Twoja miłość nie opuszcza mnie i że Twój plan dla mnie jest pełen dobra i nadziei. Pomóż mi, Panie, znaleźć spokój w Twojej obecności i zaufać Twojemu prowadzeniu, nawet gdy wszystko wydaje się trudne i niezrozumiałe. Prowadź mnie ku światłu Twojej mądrości, abym mógł przejść przez burzę życia, wiedząc, że jesteś ze mną każdego dnia, aż do samego końca czasów. Panie Jezu, proszę, otocz mnie swoją opieką, chroń mnie od złego i daj mi odwagę, bym potrafił podnieść się z każdego upadku. Niech Twoja łaska będzie moją siłą, Twoja miłość moim przewodnikiem, a Twoja wola moim jedynym pragnieniem. Ufam Tobie, Panie, wierząc w Twoją miłość. Pragnę znaleźć pokój i ukojenie dla mojej duszy w każdym trudnym momencie życia. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.